Cześć, mam na imię Patrycja, jest mi bardzo miło widzieć Cię na moim kanale. Co tutaj znajdziesz? Oprócz podstawowych porad związanych z rozwojem social mediów, czyli Instagrama i TikToka przede wszystkim, znajdziesz tutaj również filmiki instruktażowe, podczas których nauczę Cię, jak zmontować efektowne wideo albo jak dodać fajną, ciekawą grafikę na Instastory. Oprócz tego będę również motywować Cię do systematycznej pracy nad rozwojem swoich social mediów, ponieważ często, szczególnie na początku swojej drogi, kiedy nie widzisz jeszcze spektakularnych efektów, niestety, ale Twoja motywacja może spadać. Więc mam nadzieję, że uda mi się przekonać Cię do tego, aby wytrwale dążyć do swoich wyznaczonych wcześniej celów. Jestem social media managerem, czyli zajmuję się profesjonalnie prowadzeniem kont dla firm, zarówno na Instagramie, jak i na TikToku, czy właśnie na YouTubie, czy LinkedInie. Oprócz tego kręcę materiały wideo, czyli rolki bądź TikToki, montuję je. Jeżeli potrzebujesz, sporządzę dla Ciebie harmonogram treści z, w oparciu o lejek sprzedażowy, bo to przecież jest tak naprawdę najważniejsze. Nasze social media mają dla nas pracować i mają sprzedawać nasze produkty. Także z wielką przyjemnością również tworzę te harmonogramy oraz opiekuję się całościowo kontami, czyli od A do Z wszystko jest po mojej stronie. Zapraszam Cię serdecznie do subskrybowania mojego kanału, tak żebyś nie przegapił, nie, nie przegapiła żadnych nowości. Do zobaczenia.